Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku, a dziś zwiedzimy dla was dalszą część tego wielkiego opuszczonego hotelu, którą widzicie właśnie tam.
Patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaçma buraya gel la kezbanım. Adana çocuğu aga şehrimin delisi. Olay büyük kardeş mevzu kendisi. Plaka sıfır bir korkumuz dinle. Yazmak için yine yuttun bence. Hey torbacı bana versene borç. Olmaz ramı valla malları peşin satıyoruz. Bu yüzden babamın cüzdanını çalıyoruz. Akşam olunca dayak yemeye başlıyoruz. Ben yazınca mıgo neşemiz yerinde. Siz ayrı tripte bense düşüşte. Halüs görüyorum ben bu sahnede. Kaç paket sigara bitti lan o kahvelerde.
To gdzie najpierw? Tu? Czy tam?
Ja bym poszedł... Ja bym poszedł najpierw na górę jednak.
No dobra, kusi cię ten wielki zielony budynek.
Kusi górę. No. Tylko że tutaj to tak średnio wejście jest.
Myślę, że dałoby radę.
Ale właśnie nie, bo tam jak od lewej strony jakby przepaść będzie chyba.
No, jeszcze trochę cienia. No to wszystko widzom pokażemy, co nie?
Mhm.
Zapraszamy. O, ja mam pomysł, co tu mogę zrobić.
Nie no tutaj
Zobaczcie.
będzie trochę słabo, ale już tu będzie lepiej. <laughs> Tam.
Spójrzcie, tu była taka kolejka, która wwoziła ludzi z góry na dół. A te wagoniki w kształcie takich głów są tam na dole. Gdzie są w totalnym rozpierdzielu. Wygląda tak, jak po prostu spadły, co nie? Na dole jest też woda, więc znaczy tam po prostu jak padało, to się ze-, ze-, zebrała woda, co nie? No. Tu były takie drzwi, którymi się wchodziło do tych wagoników.
Nie no, chyba można przejść. Tak w miarę bezpiecznie.
Sądzę, że tak. Z naciskiem na w miarę.
Po schodkach? No chyba najlepsza trasa.
Tak, dokładnie. Chociaż jakbym był koksem, to bym spróbował się tędy dostać. Ale nie, nie będę tak bardzo ryzykował. Bo to dopiero mój pierwszy wyjazd w te wakacje. Jeszcze mam kilka. Więc nie chcę się połamać na pierwszym. Widzicie, nie jesteśmy tu pierwsi, ale my robimy najbardziej hardkorowe rzeczy.
Teraz?
Specjalnie dla was, widzowie.
Teraz już trzeba tutaj.
Dobra.
No i tutaj to trochę stromo, ale dam radę. Trzeba dać radę.
A co my tam mamy? Jakiś otwór. Ale zbyt dużo pajęczyn. Bym tam chciał wchodzić. Bo tutejsze pająki mogą być bardziej nieprzyjazne niż te polskie. O, kaktus. Kolce małe, ale ma.
O.
Ktoś nieświadomie zbudował nam tu schody.
Kurczę.
Zapewne nie służyło to do wchodzenia.
Agawa? Czemu ona utrudnia nam? Dobrze, teraz. Czy tam jest przejście?
Jest?
Właśnie nie wiem, idę zobaczyć.
Bo ja się wracać nie zamierzam.
No mi też się nie chce schodzić już. Nie no, damy, damy radę.
Dobra, to ruszajmy. Powiem wam, takie wspinanie jest bardzo wysiłkotwórcze.
Jesteśmy.
Ale również daje satysfakcję.
Chyba było warto.
I to nie mało.
Chyba na pewno.
Kurczę, rękawiczek nie wziąłem.
Uff.
Ale dam radę.
A ty już na górze. Szybki jesteś.
Haha.
No, patrząc jaki dystans przebyliśmy, mam prawo być z siebie dumni. A mnie zostało jeszcze trochę.
Tam wchodziliśmy. Całkiem stromo, ale no. Widoczek rekompensuje to wszystko, myślę. Bardzo ładnie, a to jeszcze nie jest koniec naszej wspinaczki. Zastanawiałem się, co to tak szura, a to ta motorówka, ale strasznie głośno.
To motorówka. No, z bliska pewnie
A tutaj kolejny pan, który próbuje się wspiąć.
może mu być trochę trudno.
W szczególności, że on jest chyba w klapkach.
Dokładnie. Dla takich widoków warto się pomęczyć. A to jeszcze, z tego co wiem, nie najlepsze widoki, jakie nam ta góra może zaoferować.
Jeszcze nie najwyższy poziom.
Nie. Doszliśmy daleko, ale jeszcze, to jeszcze nie koniec.
Mhm. Wchodziło się fajnie, ale zejść już może być trochę gorzej.
Spoko, na pewno pewnie znajdziemy inną drogę. Nie sądzę, że kolejka i te kamienie to było jedyne możliwe wejście.
Tak. To co, idziemy wyżej.
On do kogoś dzwoni, mam nadzieję, że nie po policję.
No, dobrze, żeby było, żeby nie dzwonił. No.
A co my tu mamy? A, tu pewnie wchodziły liny.
To chyba liny, liny tamtędy szły.
Tam by się można wczołgać, ale... No cóż, na razie mi się to jakoś nie widzi zbytnio. Może znajdziemy tam bardziej cywilizowane wejście. Spójrzcie. Tu wszystko jest wiele różnych ozdób, które imitują roślinność. Nawet grzyby.
Drewno, które pewnie plastikowe jest. No nie, jednak prawdziwe.
Czekaj. Wiesz, chyba, chyba jednak prawdziwe. Albo z takiej odpowiedniej masy. Ciekawe, czy potem mógłbym się wspiąć, chociaż nie sądzę, bo jest nie najlepszej stabilności. O, a tam mamy góry Taurus. Tak jak kamerka, którą nagrywa aktualnie mój kolega, czyli Lamax X dziesięć Taurus.
<laughs>
Czyżby twórcy przewidzieli, że weźmiemy tę kamerkę właśnie w to miejsce? A tędy?
Chyba znalazłem klatkę schodową, która prowadzi na wyższe piętra.
Dobra, to idź, ja spróbuję się dostać tam w inny sposób.
Nie.
Klatki schodowe mi już nie wystarczą, widzowie.
Chyba jesteśmy na najwyższym poziomie. Jeśli nie, no to na pewno i tak wysoko.
No widzicie? Nic trudnego. O, herzlich willkommen. Widzicie, jesteśmy już powyżej tego daszku. No, jest koks, co nie?
Robi robotę, tak, ten widok.
Poprzednim razem zwiedzaliśmy tamtą część. Już się wydawało, że jest wysoko. To co powiecie na to? <laughs>
Chyba to jest taki może jakiś bar był, bo na wyższe piętra nie widziałem wejścia.
Mm. A na dach?
A jednak coś... A nie, to jest do jakiejś loży.
Bardzo nie ufam tym sztucznym korzeniom.
To musimy chyba zejść na dół i tam poszukać.
Nie ma schodów.
Ale już, już nie ma, już nie ma. Bardzo grube szkło.
A co my tam mamy?
Tak na oko z cztery pięć centymetrów.
No, hartowane, jak nic.
Czyli może coś tutaj było wcześniej. Jakaś żmija.
Hm. Spójrzcie, tutaj drzewa normalnie wyrastają jakby w zgodzie z tym zbudowany, zbudowanym sztucznie. A tu? Nie wiem, co to mogło być, ale obecnie nic tam nie ma.
Jest jakiś kolejny podjazd,
Hmm.
który prowadzi wyżej. I widać tam kolejny budynek.
Chodźmy więc. Też opuszczony.
O, witają nas goryle.
O! Witają nas. Witamy w Królestwie Małp.
Hm.
Piona. A co my tam mamy? Chyba, chyba wyjmę latarkę. Bo tam jest jakiś tajemniczy właz.
Przejście.
Nie wiem, czy przejściem, bo nie wiem, czy jest drabina, ale zajrzeć zawsze warto.
O, coś.
Hmm, nie. To raczej płytkie. Czy nie na tyle płytkie, żeby się... Na tyle głębokie, żeby się połamać, ale raczej to nie ma żadnego przejścia. O, a to drzewo jest puste od środka. Tam wyłaniają się już ładne drewniane domki,
Tutaj kolejna jakaś grota, która prowadzi do wyższego poziomu prawdopodobnie.
do których niedługo wejdziemy.
Lub recepcji, bo tak
Są schody.
nie widzę jeszcze. Chyba nie ma.
O, ktoś tu był w roku dwa tysiące osiemnastym, czyli w tym samym, kiedy ja tu byłem po raz pierwszy. Ale wtedy nie udało mi się jeszcze tego zwiedzić.
Toalety. Toalety są tutaj tylko. Dużo podpisów bardzo. Widać, że też ludzie, którzy bardzo lubią urbex, byli tutaj. O, znalazłem schody.
Gdzie?
Tu, po lewej, ale czy idziemy po schodach, czy idziemy wyżej do domku?
Może najpierw załatwmy te domki. Znaczy nie załatwmy, tylko...
Dobra.
Bo niszczyć ich nie zamierzamy.
O.
Hm.
Po lewej stronie też jakaś główny budynek może tak trochę wygląda
O! Jak widzicie, ta górna część też miała jakby taką swoją recepcję.
fajnie całkiem. Ale nie jest zbyt duży.
No nie. Jest mniejszy niż ten na dole.
I co tu możemy na pierwszy rzut oka dostrzec? Dużo potłuczonego szkła. Wszystkie te okna były oszklone. Hmm. Poza tym
Czyli to jest chyba najwyższy punkt tej góry.
drzwi z baranem. Najwyższy budynek, mówisz, tak? Znaczy, najwyżej położony.
Tak. Tak. Schody marmurowe.
Ładne schody. Trochę śliskie. Dawno nikt po nich nie chodził. Hmm. Dziwnie tu śmierdzi. Kibel?
No i w kiblu też śmierdzi mocno.
Chyba ktoś z niego korzystał już po opuszczeniu. Tak się zdaje.
Chyba znalazłem główny taras.
Hmm.
Chyba tak.
Co my tu mamy? No, wysokość jakichś dwóch, trz-, nie, przepraszam, trzech, czterech metrów.
Widać przepięknie Morze Śródziemne. Da się wejść też na dach prawdopodobnie. Ale czy na pewno znajdziemy jakąś drabinę? O, widać na dole też basen. Bardzo dużo basenów tu jest. Oraz wanna, no, z takim widokiem.
Spójrz, ten budynek był tak specjalnie zbudowany, żeby to drzewo mogło tu rosnąć.
Tak.
Chyba że ono już wrosło po jego opuszczeniu. To też jest możliwe. I wbiło się tutaj jakby. Bo spójrz, bo to wygląda jak po prostu było wyłamane, co nie?
Mhm.
Możliwe to drzewo się po prostu tak jakby wrosło i to odpadło samo.
Mhm.
A na dole jest basen.
No mówię, bardzo dużo tutaj basenów. <laughs> Lubią.
No gdyby na dole była woda, można by stąd skakać, chociaż tam jest trochę za płytko, ale stamtąd już można by. A to mamy wannę. Fajnie tak się kąpać w wannie i widzieć z daleka morze.
Miejscowość, w której jesteśmy. Emer.
Kolejny kibel. Szafki. No, jest lustro.
Schody jeszcze wyżej, które prowadzą prawdopodobnie na dach. Zobaczymy. Albo taki taras widokowy. Chyba jednak taras widokowy.